Pozwólcie, Szanowni Państwo, że jako radny senior, co widać, pragnę otworzyć pierwszą sesję siódmej kadencji Rady Miejskiej w Kcyni. Zgodnie z ustawą o samorządzie gminnym dzisiejsza sesja została zwołana przez komisarza wojewódzkiego w Bydgoszczy na podstawie artykułu 20 punkt 2c i porządek również obowiązuje ten, który Państwo otrzymaliście. Nie możemy tego porządku głosować, ponieważ do chwili złożenia ślubowania nie jesteśmy jeszcze pełnoprawnymi radnymi. Pozwolę sobie przypomnieć porządek dzisiejszej sesji ustalony na podstawie tej właśnie ustawy i dostarczony przez komisarza wyborczego. Otwarcie sesji i stwierdzenie kworum. Wręczenie zaświadczeń o wyborze nowo wybranym radnym. 3. Złożenie ślubowania przez nowo wybranych radnych. 4. Wybór przewodniczącego i wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej w Kcyni. Zamknięcie sesji. Tyle co do porządku obrad. Ja chciałbym w imieniu Państwa i swoim serdecznie powitać Państwa i stwierdzić, że na 15 radnych jest 100% frekwencja, co oznacza, że możemy podejmować prawomocne, niezbędne uchwały dotyczące spraw związanych z dzisiejszą sesją. Daniela Olszaka. Chciałem powitać również burmistrza elekta, ale nie widzę. Witam sekretarza Urzędu Gminy pana Rafała Heftowicza i panią skarbnik Edytę Szczurek. Serdecznie witam przewodniczącą Miejskiej Komisji Wyborczej panią. Proszę bardzo, pani czyni swoją powinność.
Witam serdecznie wszystkich Państwa i nie ukrywam, że będę miała przeogromną przyjemność w imieniu Miejskiej Komisji Wyborczej wręczać te oto tutaj zaświadczenia. I po kolei będę wywoływała i jako pierwszą poproszę panią Czerwińską Dorotę.
Już robimy miejsce, proszę bardzo.
Serdecznie gratuluję w imieniu całej Komisji Wyborczej. Proszę bardzo. Poproszę pana Chlebarskiego Stanisława.
Serdecznie gratuluję w imieniu całej Komisji Wyborczej. Proszę bardzo. Poproszę pana Kuliberdę Henryka. Serdecznie gratuluję w imieniu całej Komisji Wyborczej. Proszę bardzo. Pan Kurant Jan. Bardzo proszę. Serdecznie gratuluję w imieniu wszystkich tutaj zebranych, całej komisji. Proszę bardzo. Pan Kurdelski Dariusz. Bardzo proszę. Serdecznie gratuluję w imieniu całej Komisji Wyborczej. Proszę. Pan Leper Tadeusz. Jak bliziutko. Serdecznie gratuluję. Pan Muzolf Bartłomiej. Serdecznie gratuluję. Czesław. Dorota. Tak. Dorota, tak. Serdecznie gratuluję. Wszystkiego dobrego. Pani Rudzka. Dorota. A tak bliziutko. Wszystkiego najlepszego. Serdecznie gratuluję. Bardzo proszę. Pani Stachowiak Urszula. Gratuluję. Wszystkiego dobrego. Pan Stachowiak Mateusz. Łatwo się było domyśleć, bo alfabetycznie. Wszystkiego dobrego. Wszystkiego najlepszego. Bardzo proszę. Pan Szczepański Łukasz. A, tutaj. Serdecznie gratuluję całej komisji. Proszę bardzo. Rozgląda się tam dalej, a tu zupełnie bliziuteńko, prawda? Pan Witczak.
Bardzo proszę. Bardzo proszę. Pan Wilk Tadeusz. Serdecznie gratuluję w imieniu wszystkich, całej komisji. Bardzo proszę. Bardzo proszę, pani Monika Łowińska. Jak się jest młody, to się jest na końcu. Wszystkiego dobrego. Serdecznie gratuluję. Bardzo proszę. Bardzo dziękuję Państwu.
Bardzo dziękuję Pani Przewodniczącej. Ślub. My ślubujemy wobec Konstytucji, wobec naszych wyborców i obyśmy po prostu te swoje obowiązki pełnili sumiennie, uczciwie i rzetelnie, żeby za 4 lata kto będzie chciał w wyborach startować, nie otrzymał czerwonej kartki. Czyli życzę Państwu, aby każdemu z Was paliło się cały czas to zielone światełko od naszych wyborców, bo pracujemy dla nas i dla naszej gminy. Proponuję, aby ceremonia ślubowania przebiegała następująco. Ja odczytam rotę ślubowania, a poproszę najmłodszego radnego, pana Mateusza Stachowiaka. Tutaj Mateusz, proszę. Tak. I wtedy po odczytaniu roty ślubowania przede mnie, panie i panowie radni, będziecie kolejno wyczytywani i w postawie stojącej wypowiecie słowo ślubuję albo zwrot ślubuję, tak mi dopomóż Bóg. Wobec tego proszę bardzo, czytam rotę ślubowania. Proszę wszystkich o powstanie. Wierny Konstytucji i prawu Rzeczypospolitej Polskiej ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców. To jest rota ślubowania. Można siąść sobie tak i teraz po kolei Państwo, którzy będą wyczytywani, wstają i składają rotę ślubowania. Jeżeli chcecie, może każdy podejść tutaj do... Jeżeli chcecie, to może być to z miejsca. Proszę, wybór należy do Państwa. Jak wolicie? Z miejsca, proszę bardzo. Mateusz, proszę.
Pani Czerwińska Dorota.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję.
Pan Grabarski Stanisław.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Kuliberda Henryk.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Kurant Jan.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Kurdelski Dariusz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Lepper Tadeusz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Muzolf Bartłomiej.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pani Tecław Dorota.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pani Rudzka Danuta.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pani Stachowiak Urszula.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Stachowiak Mateusz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg. Pan Szczepański Łukasz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Wilk Tadeusz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Witczak Zbigniew.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pani Wołyńska Monika.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Wszyscy tak? Tak. Dziękuję panu radnemu Mateuszowi.
Na sesji według listy obecności jest 15 radnych w trakcie głosowania, obecnych było 15 radnych. Zgłoszono następujących kandydatów na przewodniczącego Rady Miejskiej w Kcyni. Zbigniew Witczak, Jan Kurant. Głosowało 15 radnych, głosów ważnych oddało 15 radnych. W głosowaniu tajnym kandydaci otrzymali następującą ilość głosów. Zbigniew Witczak 9, Jan Kurant 6. Komisja skrutacyjna stwierdza, że bezwzględną większością głosów w obecności co najmniej połowy ustawowego składu Rady w głosowaniu tajnym na stanowisko przewodniczącego Rady Miejskiej w Kcyni wybrany został pan Zbigniew Witczak.
Tak, oczywiście.
Dziękuję Państwu za zaufanie, oddane głosy. Mam nadzieję, że osoby, ja rozumiem, że głosy musiały być oddane na dwie osoby, wynik taki powstał, jaki powstał. I dziękuję tym osobom, które oddały. Tak samo myślę, że osoby, które nie optowały za moją osobą, przekonam do siebie i poprowadzę we właściwy sposób radę. I naprawdę jestem tak przejęty, że nie wiem, o czym mówić. Dziękuję Państwu.
2014. Dziękuję. Rady Miejskiej w Kcyni z dnia 1 grudnia 2014 roku. Chciałem w wersji skróconej, ale jeżeli pani mecenas sobie tak życzy, proszę bardzo. Podstawy prawnej już też przeczytam. Na podstawie artykułu 19 ust. 1 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2013 roku, pozycja 594 ze zmianą i paragrafem 15 Statutu Gminy Kcynia, Dziennik Urzędowy Wojewody Kujawsko-Pomorskiego z 2013 roku, pozycja 1619. Uchwala się, co następuje. Paragraf 1. Stwierdza się, że w wyniku wyboru bezwzględną większością głosów w obecności co najmniej połowy ustawowego składu Rady w głosowaniu tajnym został wybrany na przewodniczącego Rady Miejskiej w Kcyni pan Zbigniew Witczak. Paragraf 2. Protokół Komisji Skrutacyjnej stanowi załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Radny senior Jan Kurant. Panie Zbyszku, serdecznie gratulujemy. Poprosimy o zmianę miejsca. Ja się z panem z przyjemnością zamienię z tylnego fotela. Ciężar jakiś tam pewnie spadł i tu pozwolę sobie, a podzielimy się ze mną, bo po prostu to nasz przewodniczący i tutaj niech go tutaj panie uściskają, a ja złożę serdeczne gratulacje i będę życzył panu, panie Zbyszku, powodzenia. Czeka nas 4 lata ciężkiej, trudnej pracy i współpracy. Życzę wszystkiego najlepszego. Tak, do Proszę bardzo, oddaję tu, powiem tylko tyle, że by tak wprowadzić, o pan teraz tu ma przygotowany przez panią mecenas i sekretariat porządek dalszy, wybór wiceprzewodniczącego. Można się z tym posiłkować, bo wiem, że na początku to będzie no zawsze na pewno. Ja Państwu wszystkim radnym dziękuję za tę liczbę głosów, które dostałem. No po prostu będę współpracował i życzyłbym sobie tej współpracy ze strony Państwa. Dziękuję. Przechodzę.
Jeszcze raz chciałem Państwu podziękować za wybór i proszę o cierpliwość. Na pewno będę popełniał na początku jakieś błędy. Trzeba jednej, dwóch sesji, żebym się oswoił i poprowadził to we właściwy sposób. Ja obiecuję, że postaram się to dojść jak najszybciej do tego typu perfekcji. A w tej chwili podejmuję porządek obrad i przechodzimy do następnego punktu, tak?
Wybór wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej.
Wybór wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej.
Kcyni. Zgłaszam kandydaturę pana Henryka Kulberdy.
Proszę o następny. Pan Kulo.
Składam ponownie kandydaturę pana Jana Kuranta.
Pan Jan Kurant. Ja zaraz spytam się, czy panowie się zgadzają. Czy są inne kandydatury? Nie ma, nie widzę. Więc zadam pytanie. Pan Kurant przyjmuje kandydaturę?
Nie, po prostu powiem tyle, że ja umiem tam przegrywać, nie to, że mam ambicje na przewodniczącego, bo takich nie mam, wolę zasiadać sobie tutaj o z państwem i tak dalej. Po prostu no, mogę wynik przewidzieć i tak dalej. Nie, nie będę po prostu, dziękuję, nie wyrażam zgody. Mogą przedstawić państwo inną kandydaturę, ja się na to nie piszę.
Pan wyraża zgodę. W takim razie przeprowadzimy głosowanie, rozumiem pan?
Jeszcze pytanie, czy jeszcze ktoś chce zgłosić?
Czy jeszcze ktoś zgłasza, w momencie, jeżeli pan Kurant rezygnuje, czy ktoś zgłasza kandydaturę w miejsce pana Kuranta? Nie widzę. Czyli przyjmujemy jedną osobę?
Tak, kończymy i głosujemy tak, jak regulamin był przyjęty. Jeżeli będzie jedna osoba, to tak lub nie. Skreślamy osobę.
Rozumiem, czyli sposób głosowania jest ten sam.
I przegłosowali Państwo, bo regulamin wprowadzany dla przypomnienia.
Tak, a może pani mecenas jeszcze komisja skrutacyjna w kwestii formalnej przy jednym kandydacie niech przypomni procedurę, żeby tam...
Ale to za momencik. Tutaj trzeba zakończyć składanie kandydatur.
No, ale oczywiście.
No to dobrze, to zakończyliśmy składanie kandydatur i zaraz ja sobie przypomnę, jeszcze mam takie ściągi z nazwiskami oczywiście. Tutaj jedynym kandydatem jest pan Henryk Kulberda i będziemy głosować w sposób przedstawiony przez komisję rewizyjną. Może proszę o przypomnienie.
Skrutacyjną.
Skrutacyjną.
W przypadku zgłoszenia jednego kandydata radni głosują za wyborem kandydata, stawiając znak X w kratce zaznaczonym słowem tak z lewej strony obok nazwiska kandydata, albo jeżeli głosują przeciwko wyborowi kandydata, stawiają znak X w kratce oznaczonej słowem nie z lewej strony obok nazwiska kandydata. To jest ta różnica.
Wszystko jest wiadome.
Czyli poczekamy teraz na
Czyli robimy krótką przerwę.
5 minut przerwy na przygotowanie kart do głosowania.
Protokół Komisji Skrutacyjnej wybranej na pierwszej sesji Rady Miejskiej w Kcyni w dniu 1 grudnia 2014 roku. Komisja skrutacyjna w składzie przewodnicząca Monika Wołyńska, członkowie Łukasz Szczepański, Dariusz Kurdelski stwierdzają, co następuje. Na ogólną liczbę 15 radnych na sesji według listy obecności obecnych jest 15 radnych. W trakcie głosowania obecnych było 15 radnych. Zgłoszono następujących kandydatów na wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej w Kcyni. Pan Henryk Kuliberda. Głosowało 15 radnych, głosów ważnych oddało 15 radnych. W głosowaniu tajnym kandydaci otrzymali następującą ilość głosów. Kandydat Henryk Kuliberda 10 za, 5 przeciw. Komisja skrutacyjna stwierdza, że bezwzględną większością głosów w obecności co najmniej połowy ustawowego składu Rady w głosowaniu tajnym na stanowisko wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej w Kcyni został wybrany pan Henryk Kuliberda. Gratuluję.
Uchwała nr 1/2 na 2014 Rady Miejskiej w Kcyni z dnia 1 grudnia 2014 roku w sprawie wyboru wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej w Kcyni. Na podstawie artykułu 19 ust. 1 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym i paragrafu 15 Statutu Gminy Kcynia uchwala się co następuje. Stwierdza się, że w wyniku wyboru bezwzględną większością głosów w obecności co najmniej połowy ustawowego składu Rady w głosowaniu tajnym został wybrany na wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej w Kcyni Henryk Kuliberda. Protokół Komisji Skrutacyjnej stanowi załącznik do niniejszej uchwały. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Korzystając z możliwości, bym chciał podziękować wszystkim radnym, którzy oddali na mnie głos, tym też, którzy nie oddali głosu. Witam panów burmistrzów, znaczy dziękuję, że przybyli, mieszkańców Kcyni i gminy, że uczestniczą w tak ważnym wydarzeniu dla mojej osoby. Bardzo dziękuję za wybranie na tą zaszczytną funkcję.